Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym haulem. Jest to haul z Urban Vegan i jest to po prostu ogromny haul. Wielki. Zrobiłam wielkie zakupy, za które zapłaciłam, zobaczcie, prawie 600 zł, bo chciałam po prostu uzupełnić sobie zapasy, więc starczy mi to, nie wiem, przynajmniej na miesiąc, jak nie więcej. Basia tam się bawi w kojce, więc na pewno będziecie ją słyszeć. Tutaj dowód zbrodni. Zjadam już dwa żelki. Znacie na pewno te żelki. Już Wam pokazywałam je wielokrotnie, więc oczywiście możecie je sobie zobaczyć w moich poprzednich filmikach. Może zacznę od tego, co mnie najbardziej z tego wszystkiego ciekawiło, czyli to są sery z serotoniny. Nie wiem, czy wcześniej o nich słyszeliście. Ja już raz próbowałam jednego z nich. Nie smakował mi jakoś tak bardzo, ale dlatego, że był na bazie soi, tak mi się przynajmniej wydaje. Ten jest na bazie migdałów i zobaczcie, to są sery rzemieślnicze robione ręcznie. Wszystko wygląda super. Taki jest skład. Na bazie nerkowców i otoczone w migdały. I od razu, wiecie co, tak się nie mogę doczekać, że muszę spróbować. Powiem Wam od razu, jak to smakuje. Mam tutaj nawet, no, zobaczcie, tak wygląda ten serek po otwarciu opakowania. O, powiem Wam, że pachnie jak prawdziwy ser. Zaraz otworzymy. O. Czy to jest smaczne? O, to jest pytanie. O, on jest taki bardzo miękki, wiecie co? O, chyba się go nawet nie da kroić. Dobrze, mam czyste ręce. Ale dobry. Powiem Wam, ten cheddar almondo przepyszny. Te migdały super pasują. Bardzo, bardzo mi smakuje. Ja go schowam do lodówki. I zobaczcie, jest na takiej fajnej łódeczce. Nie wiem, czy to zauważyliście. Pyszny, do chlebka. Idealny. Zamówiłam też taką ichniejszą fetę. Ten jest akurat na bazie soi. O, odwrotnie, odwrotnie. Tutaj widzicie. Też jestem bardzo ciekawa, jak to mi smakowało. Kurczę, tak mi ten cheddar smakował, że chyba sobie wezmę jeszcze kawałeczek. Bardzo dobry. Dawno nie jadłam czegoś takiego. Co tutaj mam? Mam jeszcze taki normalny ser na pizzę. Bardzo go lubię. Widzieliście go wcześniej w moich testach wegańskiego sera na pizzę. Jest super. Zamówiłam jeszcze drugi, który był bio i miał troszeczkę inny skład, ale niestety nie dotarł do mnie, chociaż jest na Paragonie. Ale już dzwoniłam do sklepu i dodadzą go po prostu do mojego kolejnego zamówienia. Chcieli mi go wysłać, ale pomyślałam, że wysyłanie jednego sera z Poznania tutaj jest po prostu tak <laughs> nieekologiczne, że nie ma sensu tego robić.
No, Basia też już, o, widzicie, chciałaby wszystko, co ja tutaj pokazuję. A właśnie to są jej soczki. Chciałam pójść do Basi. Okazało się, że Basia tak śpiewała i krzyczała, dlatego że nie mogła otworzyć opakowania z rodzynkami. W sensie ma taką miseczkę z rodzynkami specjalną dla dzieci. Ale mówiłam tutaj o tym, czyli o takich soczkach, właśnie musach. Są, tutaj mam ich jeszcze kilka, nie odpakowałam, bo wiecie, wszystko tutaj jest pakowane w Urban Vegan w ten sposób. I to <laughs> naprawdę zajmuje dużo czasu, żeby tak zapakować. I też dużo czasu odpakowanie. Zobaczcie, ten jest z komosą ryżową, ten jest z czarnym ryżem, z dzikim ryżem. A nie, czarnym ryżem, o. Widzicie, taki to ma skład. Kilka takich dla Basi. O, tutaj właśnie taki <laughs> wcześniej jakiś inny jadła. Co ja to jeszcze mam? To jest przepyszna pasta ze słonecznika z pomidorami i z rukolą. Wcześniej próbowałam jej w moim sklepie ekologicznym tutaj na miejscu. Jest po prostu taka dobra. Wiecie, ja robię swoją dobrą pastę ze słonecznika, ale fajnie jest mieć coś takiego zawsze na czarną godzinę. A tutaj też kupiłam kilka paprykarzy wegetariańskich z kaszą jaglaną. Uwielbiam je. Po prostu są świetne. Mają spoko skład. I też świetne, żeby zabić głód po prostu. <laughs> Jak jesteśmy bardzo głodni. A wiecie, jak z Baśką czasami tak jest, że nie mam za bardzo czasu, żeby sobie zjeść jakąś przekąskę albo coś, więc takie coś zawsze fajnie mieć. A już mi się właśnie wszystko skończyło. Tutaj jest żur polski. Na święta będę robić barszczyk. Tak, robię barszczyk ze słoika. Ale skład ma taki, jakbym zrobiła go w domu. To jest super. <laughs> Czyli to są takie mleczka w kartoniku. Uwielbiam je. Jeszcze jest czekoladowe, ale to akurat nie brałam, żeby Basia też mogła się napić. Taki ma skład. Zamówiłam dwa takie. I wzięłam jeszcze jogurt kokosowy. Tym razem o smaku mango i marakui. Bo ostatnio Basia nie chciała jeść naturalnego. Nie wiem dlaczego. A tutaj dwa syropy daktylowe. Uwielbiam je. Mają pyszny smak. Są pyszne. Tutaj takie w puszce mango. Po prostu pulpa z mango. Bardzo smaczne. I teraz od tej strony. To jest mleko kokosowe. To jest Aroy D. Chyba tak się to się czyta. Albo jakoś inaczej, poprawcie mnie, jeśli źle to czytam. I tutaj jest, o ile się nie mylę, 65%. No tutaj jest napisane niby 100%, ale to nie jest 100%. Znaczy 100%, czyli nie ma innych dodatków, ale chyba jest zawartość 65% kokosa i jest reszta to woda kokosowa. W sensie mleko kokosowe to jest 65%, a reszta to jest woda kokosowa, czyli 100% kokos, ale tak naprawdę są mleka, które mają większą zawartość tego ekstraktu z kokosa. Ale to mleko jest bardzo dobre i akurat było w dobrej cenie w porównaniu do innych. A to jest mleko ryżowe z dodatkiem wapnia. Jak już Wam mówiłam, dla Basiuni. I gdzie jest? O tu.
Tu jest skład. Czyli widzicie, woda, ryż, olej słonecznikowy, algi morskie, sól morska. Też 4 takie litry. I woda kokosowa. Bardzo ją lubię. Taki oto skład. Następnie puszki ciecierzycy, puszki czarnej fasoli. Świetna do meksykańskich potraw. A to są batoniki, w sensie batoniki, tak ciężko powiedzieć batoniki, bo to jest sprasowana morwa i to jest dodatkiem figi, to jest dodatkiem z moreli, a to jest 100% morwa. Tak mi się wydaje, że 100%, ale może nie mam racji. Chwileczkę. Chwila, chwila, składniki. Suszone owoce morwy prasowane. Bardzo dobre, Basia też uwielbia. Teraz może od tej strony tutaj tofu, kilka kostek, tempeh, paróweczki. Też już je widzieliście wielokrotnie. Z soczewicy. Bardzo fajne, bardzo smaczne, bardzo je lubię. Takie dosyć są pikantne, wiecie? Fajny smak. A tutaj coś nowego zamówiłam. Takie burgery z soczewicy. Też mają bardzo dobry skład. Co jeszcze? Pudding bez cukru z truskawkowy. Nie wiem. Dla Basiuni chciałam zrobić. Słyszałam, że dzieci lubią, wiecie, budynie i takie inne rzeczy. A to są płatki kukurydziane z 100% kukurydza. Też dla Basi pomyślałam, że wiecie, w dzieciństwie trzeba jeść takie rzeczy. A to przynajmniej nie ma cukru i jest ogólnie też bio. Więc spoko. Słonecznik, normalna rzecz, bardzo potrzebna w domu, wiadomo. Mąka z ciecierzycy, mąka z brązowego ryżu, mąka jaglana. I teraz to są makarony takie chińskie, czyli z fasoli mung. Fasola mung, groch, woda. Uwielbiam je. Makaron ryżowy, idealny do pad thaia. Kasza jaglana, komosa ryżowa. Basiulku, co byś chciała, kochanie? No, Basia się śmieje, bo widzi, że ja tutaj pokazuję jedzenie. A, i to są jej chrupki właśnie, zobaczcie, ryżowe. Kukurydziano-jaglane i gryczane. Zaraz ci dam, kochanie. Zaraz ci dam, Basiulku. Tutaj mam jeszcze makaron z soczewicy i z ciecierzycy. Pokazywałam Wam już wielokrotnie. One mają bardzo dużą zawartość białka. Zobaczcie, 23 gramy na 100. Super. A ten z ciecierzycy 20 gramów na 100. W wegańskim sklepie zamówiłam odplamiacz i mleczko do granitu.
Była super promocja 40%, a właśnie przy dziecku to jest bardzo potrzebne. I to też jest potrzebne, bo widzieliście, ile mam granitu. Jak nie widzieliście, no to zobaczcie, tam jest wszystko, to jest wszystko granit. To jest ponad 6 metrów granitu. Wszystko, mam nadzieję, że ten haul Wam się podobał. Postaram się Wam napisać wszystkie ceny. Mam je tutaj na paragonie, więc będę je spisywać i Wam napiszę, bo jednak fajnie jest wiedzieć, ile co kosztuje. No i też prosiliście mnie o to w poprzednich haulach, więc na pewno tak zrobię.
Jeśli Wam się ten haul podobał, to dawajcie kciuki w górę i subskrybujcie mój kanał. I przepraszam Was za te dźwięki w tle, ale wiecie, Basia się bawi. <laughs> I naprawdę czasami potrafi takie różne dźwięki wydawać. Ostatnio chodzi i mówi ko, ko, ko. No bo kurka, prawda? Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się, pa!